Siema, jak to mówią, nowy dzień, nowy projekt, a ponieważ <laughs> podoba mi się po prostu, co zrobiłem, to uznałem, że się z wami tym podzielę. A tak dokładniej podzielę się z wami tym, jak to zrobiłem. Więc jeśli interesuje was tylko, jak powstała ta praca, jak pracowałem w trójwymiarze, znowu pójdziemy sobie z konwencją komentarza, to zapraszam. Jak widzicie, nie zaczynamy całkowicie od zera, bo już przed nagrywaniem wykonałem tutaj trochę testów. Przede wszystkim wywołałem zdjęcie w Lightroomie, no i zrobiłem taką bardzo bazową kompozycję w Blenderze, aby sprawdzić, czy w ogóle mój pomysł, tak jak sobie go wyobrażam, ma sens. Tak więc zrobiłem takie bardzo podstawowe kurtyny oraz poduszki, ponieważ chcę stworzyć tutaj całą taką jakby komnatę welurową. No i żeby zobaczyć, czy to w ogóle będzie miało jakikolwiek sens, no to to wykonałem jeszcze przed nagraniem. Nie byłem pewny, ale ponieważ jestem zadowolony z koncepcji, no to ruszę z działaniem. Na pierwszy rzut lecą kurtyny, które wykonałem symulacją materiału. Nie jest to ręczne rzeźbienie, ponieważ o Jezu, zajęłoby to zdecydowanie za dużo czasu, więc leci symulacją. Tutaj w ogóle może Wam rzucić się w oczy, że szkic tego, jak chciałbym, aby te kurtyny wyglądały, zrobiłem już wcześniej. Ja teraz je tylko i wyłącznie dopasowuję do tego, co już narysowałem, ponieważ jestem pewny, że ta kompozycja będzie mi się podobać, przynajmniej mam taką nadzieję, więc dopasowuję sobie do tego te już zasymulowane. Do tego narysowałem też w szkicu jakieś poduszki, które będę właśnie w tej chwili robił i one również są symulacją materiału w Blenderze, no bo po prostu w ten sposób jest znacznie szybciej. Swoją drogą to było dla mnie jakoś tak diablo satysfakcjonujące, jak one tak upadały i się rozbijały. Nie wiem, symulacje fizyczne są po prostu dla mnie przyjemne. Zobaczcie sobie, jak ładnie wypełnia się kompozycja, gdy po kolei uzupełniam wszystkie plany od najdalszego aż do samego przodu przed samą kamerą.
Czas uzupełnić kolory. Na razie tylko i wyłącznie tak bardzo z grubsza. To jeszcze nie są żadne sensowne materiały. Dopiero teraz zajmę się oświetleniem, aby dopasować je do tego, które pasowało na sesji. Wiecie, no, światło na modelce nie zmienię, więc mogę zmienić jedynie to światło, które jest w scenerii. A za chwilę będę pracował nad materiałem, aby te poduszki wyglądały tak, jak mają wyglądać. Jedziemy z materiałem. Tutaj nie będę ukrywał, że znalazłem gdzieś, już nawet nie pamiętam gdzie, gdzieś na YouTubie tutorial, jak zrobić materiał dla weluru i bardzo fajnie się sprawdził, dużo dobrych, sensownych porad, więc prawie że odtworzyłem ten materiał 1 do 1, ale siadł tutaj idealnie. No i jedziemy z ogonem. Tutaj mam sprawę akurat bardzo uproszczoną, ponieważ ogon był już gotowy. Postaram się Wam podlinkować, jeśli ktoś nie widział, do jakiej pracy był on wcześniej wykorzystany, więc jest to kwestia tak naprawdę tylko ułożenia go odpowiednio w scenerii. Krótka przerwa na renderowanie, no i zaraz ruszamy z Photoshopem. Tu zebrałem dla Was taką małą pokazówkę tego, jak ja tak naprawdę testuję swoje koncepcje, czyli przechodzę od surowego zdjęcia aż przez wszystkie fazy kolejnych etapów produkcji, żeby na każdym etapie sprawdzić, czy po prostu to, co robię, ma sens i działa. Klasycznie na początek w Photoshopie wszystkie korekcje lokalne, spasowanie elementów, drobne korekty, bazowe cienie. Na razie totalnie manualna praca, aby tylko i wyłącznie wszystkie elementy, które mam przygotowane, po prostu do siebie zaczęły pasować.
Poprawiając cienie tutaj zauważyłem, że ten szlafrok po prostu ma kompletnie niepasujący kolor. Jest trochę zbyt nasycony i zdecydowanie za bardzo świecący się, więc stonowałem go, aby się lepiej wpasował w scenerię. A oczy akurat sprawiły mi trochę zagwozdek przy tym zdjęciu, bo mieliśmy soczewki na sesji, więc ten efekt kocich oczu nie jest cyfrowy, tylko modelka miała faktycznie tak przygotowane oczy na sesji, ale kolor kompletnie nie leżał, trzeba było go zamienić cyfrowo i w sumie i tak czy siak tyle wyedytowałem te oczy, że prawdopodobnie gdybym je zrobił całkowicie cyfrowo, wyszłoby bardzo podobnie. Jak widzicie, mimo że już próbowałem robić dalsze kroki, to i tak czy siak co chwila wracam i coś poprawiam w tych oczach. Tutaj retusz w sumie był bardzo prościutki, więc tylko ostatnich kilka poprawek i zaraz będzie kolor korekcja. I mamy to. Finalny rezultat. Będę musiał wymyślić jakiś ładny tytuł, ale chyba nazwę dopiero jak skończę całą serię. Zobaczymy. Na razie.